Cześć, dzień dobry moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmem, z haulem ubraniowym. Tym razem mam tutaj kilka ubrań z nowej wiosennej, w końcu wiosenna kolekcja e, marki Moremoi, polska marka, e, firma, którą bardzo dobrze znam, bardzo lubię, mam już dużo ubrań od nich, także bardzo się ucieszyłam, jak kolejny raz zaproponowali mi współpracę. Mam tutaj kilka rzeczy, przepiękne naprawdę, w bardzo takich, zobaczcie, bardzo spokojne kolory są spodnie i głównie będą sweterki, właśnie na taki okres przejściowy, delikatne kolory, bardzo łatwe do wystylizowania, do połączenia z różnymi elementami garderoby, które już wszyscy mamy w swojej szafie, a także takie ubrania, które będą po prostu będą tworzyły stylizację same w sobie, gdzie już nie będzie trzeba nic więcej dodawać. Pokażę Wam również, że można w bardzo prosty sposób je ze sobą połączyć, żeby właśnie jakby żeby z jednej firmy móc stworzyć cały outfit. Także zapraszam Was do oglądania. Powiem Wam, że naprawdę nie mogę się zdecydować, co najbardziej mi się podoba, ale mam na górze, yy, mam pierwszą rzecz, właśnie taki kardigan w paseczki. E, no, mówię Wam, to jest coś niesamowitego. On jest tak przyjemny w dotyku. Co on tutaj ma w składzie, powiem Wam. To jest sto procent wełny, a on jest tak delikatny. Tutaj nie ma mowy o żadnym gryzieniu, o jakimś drapaniu. Jest, to jest w ogóle bardzo ciężki sweterek. Naprawdę taki solidny, fajnie wykonany, ładny splot. Nic tutaj nigdzie się, wiecie, nie rozjeżdża, nie rozchodzi. Bardzo ładnie wykonany, ładnie wykończony, nigdzie nie ma żadnych niteczek, które odstają. Naprawdę myślę, że coraz częściej zwracamy uwagę na takie rzeczy, gdzie właśnie skład, wykonanie tego produktu naprawdę gra główną rolę i myślę, że tutaj nie ma w ogóle nic do zarzucenia. Piękne na końcu rękawy. No i oczywiście taki wzór, który jest bardzo modny, jest ponadczasowy, będzie pasował do wielu stylizacji na wiele lat, nie tylko, wiecie, nie jest to jakiś wzór modny przez jeden sezon, także i w zeszłym sezonie to było modne, i w przyszłym będzie, i w tym, i za pięć lat jestem pewna, że paski nigdy po prostu nie wyjdą z mody. Może skończmy to gadanie, tutaj pokażę Wam, jak on wygląda na mnie i jak go można fajnie wystylizować. Zobaczcie, jak ten sweterek wygląda. To jest po prostu klasyka, elegancja, tutaj już nic nie trzeba kombinować, aczkolwiek pokażę Wam takie małe twisty, które można zastosować. Zestawiony z po prostu eleganckimi, bardzo takimi podstawowymi spodniami. To są akurat granatowe spodnie z Zary z zeszłego roku, ale one są w ofercie non-stop, także znajdziecie je też w tym roku. Do tego akurat w tym wydaniu granatowe e, szpilki. Cała stylizacja taka biało-granatowa, klasyczna, bardzo elegancka, na każdą okazję, naprawdę do pracy, na każdą okazję e, taki, taki ubiór, taki strój się sprawdzi. Słuchajcie, sweterek jest po prostu genialny, naprawdę jak go założyłam, to poczułam, że to jest fajna jakość, naprawdę jest taki konkretny, nie jest jakiś przezroczysty, ale jest fajny, taki Czuć, że to jest naprawdę dobra jakość, słuchajcie. Na stronie znajdziecie jeszcze inną wersję kolorystyczną, biało-beżowa, ale ja pomyślałam właśnie, że wolałabym, żeby te paseczki były takie wyraźne po prostu. Właśnie myślałam o takiej stylizacji z tymi granatowymi spodniami. I słuchajcie, możecie tak albo zostawić go właśnie tak jak ja mam teraz w spodniach, absolutna klasyka, można go też wyjąć na wierzch, wtedy zobaczycie oczywiście, e, jakiej on jest długości. Zapinany jest, zobaczcie, na takie białe trzy guziczki, wystarczy sobie jeden odpiąć. Pod spodem mam czarne body, które można troszeczkę e, pokazać, tak? Można go też bardziej otworzyć, wtedy bym go chyba już zostawiła tak właśnie tutaj wypuszczonego, troszeczkę pokazać ramionczko albo nawet dwa, czemu nie, w taki sposób też bardzo fajnie wygląda. To już na przykład na jakieś takie luźniejsze wyjście, na wolniejszy weekend i taka opcja też jak najbardziej mi się podoba. Rękawek jest bardzo fajnie wykończony takim dłuższym ściągaczem. Zobaczcie. Naprawdę jest po prostu piękny, bardzo łatwy do wystylizowania. Chyba najbardziej by mi się podobał o taki właśnie włożony tutaj do środka, do spodni. Moim zdaniem to jest po prostu klasa. I tutaj nic już więcej nie trzeba, ale pokażę Wam jeszcze coś takiego szalonego, jak to można podkręcić taką stylizację. Zmieniłam buty, dodałam takie szpilki, bardzo wysokie szpilki w żółtym kolorze i od razu stylizacja się zmieniła, nabrała takiej, jest mniej oficjalna po prostu, jest bardziej zwariowana, bardziej wiosenna, na przykład na Wielkanoc myślę, że byłaby super, aczkolwiek takie szpilki to na pewno wyzwanie. Do tego można, słuchajcie, na przykład e, ja mam akurat taką złotą torebkę, ale można było jakąś żółtą, także też super by pasowała. I ekstra, naprawdę ten sweterek jest tak uniwersalny, można, można go rozpiąć, e, można całkiem go rozpiąć, wtedy już w ogóle można na przykład pod spód jakąś białą koszulkę założyć, e, także myślę, że naprawdę w wielu wydaniach będzie wyglądał super, jest taki uniwersalny, łatwy do wystylizowania, przyda się na pewno w każdej garderobie. Kolejny kardigan, tym razem taki już bez pasków, spokojniejszy, szukam kieszeni. Słuchajcie, piękny odcień beżu, bardzo delikatny, taki stonowany. To jest kardigan Bien, też stuprocentowa wełna merino, bardzo fajny, naprawdę taki porządny, mięsisty, taki konkretny sweterek. Również w różnych opcjach tam kolorystycznych występuje na stronie, możecie sobie sprawdzić. Ja mam tutaj rozmiar S na M. On występuje w dwóch jakby rozmiarach, S na M i potem jest L na X L. To jest taki, powiedziałabym, oversize'owy, taki luźniejszy krój, widzicie? Niby ten najmniejszy, ale on nie jest jakiś dopasowany. Fajnie wygląda, już Wam pokazuję, jaka jest długość. O, Wykończony jakby ściągaczem, także ładnie się tutaj utrzymuje, można go podwinąć i on tak sobie zostanie, można go oczywiście włożyć do spodni. Ja akurat sobie wymyśliłam, że tym razem pokażę Wam ją w po-, pokażę Wam go w połączeniu z białymi spodniami i do tego zobaczcie, idealnie dobrany odcień butów, ten sam odcień beżu. Super wygląda, naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie się układa, muszę Wam powiedzieć. Niby oversize'owy, ale nie wygląda, jakby był taki, wiecie, za duży, jakby był z, ze starszej siostry. Fajne odcięcie tutaj rękawków. No i wykończenie oczywiście ściągaczem, można sobie podwinąć. Myślę, że już takie podwinięcie rękawów dużo daje, bo on wtedy wygląda po prostu ciekawiej. Też można sobie rozpiąć. Ja myślę, że właśnie z tym czarnym body taki akcent, coś takiego żywego, tak? Coś takiego bardziej wybijającego się, ale można go również zapiąć i zobaczcie, wtedy tak z białymi spodniami wygląda po prostu tak czysto, ładnie, świeżo, także idealnie po prostu, po prostu na wiosnę, na wszelkie okazje będzie pasował, naprawdę jest świetny. Muszę Wam powiedzieć, że jestem absolutnie zachwycona tym całym wykończeniem. Zobaczcie, tutaj ładnie wykończony, do tego pasujące rękawki, trzy guziczki też w odcieniu takiego stonowanego beżu. E, I te guziczki są jeszcze sygnowane logo firmy, także też fajnie. No sam ten skład, stuprocentowa wełna merino, która absolutnie nie gryzie. Tutaj nic w ogóle nie czuję, to już jest kolejny, który przymierzam. Nic tutaj nie drapie, nic nie gryzie, także nawet jeżeli ktoś ma bardzo wrażliwą e, skórę, to tutaj nie ma się czym w ogóle przejmować. No i wygląda pięknie, no naprawdę wygląda świetnie. Zaraz Wam pokażę, jak jeszcze można go wystylizować. Tutaj kolejne wydanie tego samego sweterka. Zobaczcie, wystarczyło dodać białą koszulę, wyjąć mankiety, wyjąć kołnierzyk, tutaj troszeczkę jest wypuszczona też dołem, aczkolwiek można to po prostu schować, albo można to, poczekajcie, można to przykryć i do tego taka wyraźniejszy, taki wyraźniejszy dół, czarne spodnie, o tak też wygląda fajnie, jak jest tylko troszeczkę e, koszuli. E, tutaj wystaje. Do tego zostawiłam jasne szpilki, bo one ładnie pasują kolorystycznie do tego sweterka i zobaczcie, piękna po prostu biurowa wersja, bardzo delikatna, taka spokojna. E, do tego dodałabym torebkę, myślę, że może ta. E, po prostu ten, ten odcień brązu by się tak troszkę wybijał na tle takich e, neutralnych odcieni, także naprawdę fajny. Jeszcze Wam pokażę w innym wydaniu. Tak wygląda w takiej wersji jasnej, wiosennej. Zestawiłam go ze spodniami Simone, Simone Sand, to jest kolejna rzecz właśnie ze strony Moremoi. Słuchajcie, jeżeli chodzi o skład tych spodni, to tam znajduje się pięćdziesiąt trzy procent bawełny, jest wiskoza, jest też troszeczkę elastanu i one są naprawdę... Mm, zaskoczyło mnie to, jak je wyjęłam Z opakowania, bo są bardzo, bardzo cieniutkie, bardzo lekkie, takie małe, naprawdę idealne na przykład na podróże, jak po prostu będą zajmowały bardzo mało miejsca, a są do tego przewiewne na pewno, cieniutki materiał, ale fajnie się układają, nie są takie lejące, także ja tego po prostu nie lubię. Wyższy stan, ja mam tutaj rozmiar S i powiem Wam, że powinnam wziąć X S, także bierzcie swoje normalne rozmiary. Ja pomyślałam po prostu, że jak będzie to taki materiał troszkę sztywniejszy, to wolałabym, żeby one były luźne, żeby można było właśnie w nie włożyć em, jakąś koszulę, czy właśnie ten sweterek. Ale myślę, że naprawdę no, niepotrzebnie, tak? Ale nie, nie jest źle, po prostu są troszeczkę luźniejsze. Idealna długość, kończy się przed kostką, myślę, że można też podwinąć e, i wtedy wyszłaby taka stylizacja bardziej e, na luzie, taka bardziej sportowa. Zaraz może Wam też tak pokażę, ale tak, taki delikatny, jasny zestaw. Zobaczcie, jak łatwo przerobić taki e, strój na taki bardziej weekendowy. Podwinęłam troszeczkę spodnie, także one są teraz takie bardziej, no takie luźne, tak? Typowo właśnie na jakiś czas wolny. Do tego płaskie tenisówki, jakieś trampki. Ja mam tutaj takie kremowe z firmy Veja. Zdjęłam koszulę, właśnie żeby to był taki mniej oficjalny look. Rozpięłam jeden guziczek, do tego duża torba. Czy na zakupy, czy właśnie na taki czas wolny. Naprawdę świetny outfit, delikatne kolory, bardzo spokojne, także jak widzicie można naprawdę w wielu stylizacjach wykorzystać chociażby taki sweterek, a spodnie łatwo przerobić z takich właśnie eleganckich na mniej eleganckie, na bardziej sportowe i wykorzystać je na różne okazje, także naprawdę świetne. Te sweterki po prostu podbiły moje serce, słuchajcie, no naprawdę on jest cudowny. To jest sweterek Mild Almond, on jeszcze na pewno występuje w jaśniejszym e, odcieniu, ale ten odcień takiego ciepłego beżu, o zobaczcie. Piękny, ale taki niejednolity, taki trochę jakby melanżowy, przepiękny. Ale to, jak, z jakiego on jest materiału, słuchajcie, to jest w dziewięćdziesięciu procentach wełna merino i do tego dodatek kaszmiru, dziesięć procent kaszmiru. On jest po prostu tak delikatny, tak przyjemny. Tutaj nic nie gryzie, to jest po prostu masełko w formie sweterka. Piękny, idealny dekolt w, w taki serek w kształcie literki V. Bardzo subtelny, kobiecy, taki no piękny, naprawdę idealny. Delikatny ściągacz. Sweterek jest cieniutki, ale fajnie się układa, zobaczcie. Też jest, to jest, to jest ten mniejszy rozmiar, też chyba S na M czy M, czy S, na pewno najmniejszy rozmiar, ale zobaczcie, on jest taki troszkę luźniejszy, też oversize'owy, naprawdę. Wydaje mi się, że tak wygląda najlepiej. Też można założyć koszulę pod niego pod spód, można wyjąć tutaj kołnierzyk, można do tego dodać marynarkę, ale on jest po prostu moja ulubiona torebka. Piękny taki outfit, po prostu klasa, elegancja, ponadczasowość, on nie wyjdzie z mody, ten odcień jest po prostu idealnym odcieniem beżu. Nie jest nudny, jest kobiecy, jest taki subtelny, po prostu jest piękny, naprawdę. Jeszcze Wam pokażę z marynarką na wierzchu. Zarzuciłam marynarkę na wierzch, bo nawet jej nie trzeba zakładać. No po prostu jest piękny. Nie wiem, ja nie jestem w stanie się zdecydować, który jest moim ulubionym. Zakładam każdy kolejny i po prostu myślę sobie, wow. Naprawdę, słuchajcie, no jakość jest niesamowita. On jest tak delikatny, myślę, że to dodatek tego kaszmiru jest tak luksusowy w dotyku. Chyba dzisiaj w nim zostanę, nie wiem, wszystkie naraz je założę. I zobaczcie, taka stylizacja, no po prostu ideał. Stylizacja ideał, naprawdę. Świetna, jest przepiękny. I ostatnia rzecz, słuchajcie, klasyka. Każda z nas ma to w szafie, każda tego potrzebuje. E, szukamy idealnego białego t-shirtu. Powiem Wam, że naprawdę ten jest jednym z lepszych, jeżeli chodzi o materiał, jakie miałam. Naprawdę jest grubszy, ale nie jest sztywny. Ma fajnej długości rękawek, zobaczcie, wcale nie jest taki krótki. E, ale muszę Wam powiedzieć, że jest taki, hmm, jest oversize'owy. Ja bym powiedziała, że wszystkie te rzeczy właśnie z Moremoi są bardziej uniwersalne, przez to mają tą rozmiarówkę S na M, czyli że wiecie, będą pasowały na troszkę mniejsze, na odrobinkę większe e, rozmiary, właśnie dzięki temu, że są takie oversize'owe. Zobaczcie, jest krótki i fajnie wygląda i zostawiony tak, ale również będzie fajnie wyglądał włożony w spodnie, czyli coś, co ja bardzo lubię. Zobaczcie, jednym ruchem po prostu można zmienić jego charakter na taki mniej oficjalny albo po prostu ciekawszy. Przez to, że jest takiej długości, jest krótszy, to właśnie łatwiej nie będzie się tutaj nic zbierało, bo to wiecie, jak jest tego za dużo i tutaj sobie tam chcecie to upchnąć, to czasami może em, brzydko wyglądać. Naprawdę jakość tego materiału jest świetna, nie jest prześwitujący. Ja mam pod spodem czarne body. Czy to widać? Nie. E, bardzo fajnie się układa i zobaczcie, ma też ładnie tutaj wykończone, wykończoną tutaj górę, fajnie, bardzo elegancko, nigdzie nie ma żadnych nitek, bardzo ładnie jest odszyty, naprawdę super, do niczego się tutaj nie można przyczepić. W składzie mamy dziewięćdziesiąt procent bawełny i troszkę elastanu, tak? Te dziesięć procent to elastan, także naprawdę materiał jest bardzo, bardzo fajny. No to jest po prostu klasyka, coś co wszystkie mamy, wszystkie poszukujemy, także teraz super taki nowy, świeży element w mojej garderobie dzięki właśnie firmie Moremoi Extra. Jeszcze nie wiem, czy mówiłam? Mówiłam chyba, ale powiem jeszcze raz, to jest rozmiar S na M. Także ten mniejszy, naprawdę Zobaczcie, fajnie wygląda, z tyłu puszczony, taki troszeczkę dłuższy, z przodu włożony, super, super. Jeszcze Wam pokażę, e, jeszcze Wam coś pokażę.
Z tych wszystkich rzeczy można sobie tworzyć takie fajne stylizacje, można je ze sobą łączyć, one bardzo fajnie ze sobą współgrają. Zobaczcie, bardzo jasny, bardzo taki delikatny, subtelny zestaw, spodnie, do tego t-shirt włożony w, w spodnie do środka. Już samo tak naprawdę takie połączenie byłoby wystarczające, do tego kardigan i Takie, taka stylizacja, taka propozycja naprawdę świetnie to moim zdaniem wygląda. Tak samo będzie pasował do tych spodni kardigan w paski, albo właśnie na stronie znajdziecie też taki sam w paski beżowe, który będzie jeszcze bardziej pasował. Tutaj akurat ten, te paseczki będą takim elementem, który będzie się bardziej rzucał w oczy. Coś takiego też zobaczcie, też taka delikatna, fajna stylizacja, super właśnie nawet na nadchodzące święta. Słuchajcie, i jeszcze oczywiście chyba mój cukiereczek, sweterek najładniejszy. To jest chyba mój ulubiony sweterek, naprawdę jak go zakładam, to po prostu e, uśmiecham się sama do siebie. On jest tak przyjemny, to jest jakby masełko w formie sweterka, naprawdę to jest luksus. Myślę, że to przez to właśnie, przez tą e, mieszankę z kaszmirem, do tego ten idealny dekolt, nie jest za głęboki, e, jest po prostu takim, taką kwintesencją e, kobiecości ten sweterek, naprawdę delikatny, pięknie się wbazuje w to, co ja najbardziej lubię w ubraniach. No i oczywiście zestawiony z takimi spodniami, do tego można na przykład torebkę też brązową. Świetna stylizacja. I ostatnia propozycja, bez e, koszulki, ale na przykład można zostawić e, czy jakąś ładniejszą koszulkę, czy tak jak ja mam body, czy na przykład jakiś ciekawszy biustonosz, tak żeby troszeczkę było go widać, na przykład odsłonić jedno ramię e, i tak bardziej e, kobieco. I to już wszystkie propozycje, wszystkie te ubrania, które najbardziej mi się spodobały z najnowszej kolekcji wiosennej firmy Moremoi. Pokazałam Wam je w różnych opcjach, jak możecie ze sobą je zestawiać, jak tak naprawdę wykorzystać to, co już macie w szafie, takim prostym sposobem, ale myślę, że taka garderoba oparta na takich prostych krojach, na, na spokojnych kolorach jest tak naprawdę najlepszą ponadczasową garderobą, z której będziecie mieli przyjemność i oczywiście pożytek na wiele lat. Także moi drodzy, to już wszystko na dzisiaj. Oczywiście mamy też dla Was kod rabatowy. Gdyby coś Wam się spodobało, to od dzisiaj do szóstego maja, czyli równo przez miesiąc, możecie skorzystać z kodu GREAT dziesięć na najnowszą kolekcję Kod nie łączy się z innymi promocjami, ale wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie pod tym filmem, także możecie skorzystać z tego kodu, zawsze to dziesięć procent taniej. Ja Was zachęcam, żeby sobie zajrzeć na tą stronę, zobaczyć, co tam jest. Wszystkie linki do tych ubrań, a także do najnowszej kolekcji firmy Moremoi znajdziecie w opisie pod tym filmem. Ja Wam już dzisiaj bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli widzicie mnie po raz pierwszy, to nie zapomnijcie kliknąć w przycisku subskrybuj, żeby mnie obserwować i być ze mną na dłużej. Także ja Wam bardzo dziękuję i widzimy się niedługo po świętach w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa pa!